Zdajesz sobie sprawę, że to właśnie Twoje nastawienie determinuje w największym stopniu to, czy coś Ci się uda, czy nie. Czy droga będzie łatwa, czy będzie wyboista i cały czas pod górkę. Bo jak nastawisz się na tak, uwierzysz, że coś Ci się uda, uwierzysz w siebie, no to Twój mózg, Twoja podświadomość generuje rozwiązania, generuje drogę do celu, generuje radość z tej drogi. Widzisz coś pozytywnie, generują się hormony szczęścia nawet. A jeśli zaczynasz mieć wątpliwości, patrzysz na coś pesymistycznie, ustawiasz się na nie, no to co generuje Twój mózg i podświadomość? Generuje problemy. Zaczynasz widzieć więcej problemów. Zaczynasz widzieć przeszkody. No i blokuje cię to przed działaniem. Pojawia się strach, pojawiają się lęki. Więc warto nastawić się na tak i zapieprzać po swoje. Powodzonka.